Z Ewangelii według świętego Mateusza. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Jak to dobrze, jakie to pocieszające, że Jezus wiedział, jacy będą Jego kapłani. Wiedział, jacy będziemy my, zakonnicy i księża, i nauczył wszystkich wokół nas, aby słuchali słów Ewangelii, które głosimy, i by nie naśladowali naszych grzechów. Pociesza mnie to osobiście, bo sam jestem wielkim grzesznikiem. Ale także pociesza mnie dlatego, że mam pewność, że to Jezus przez Ewangelię mówi. Mówi codziennie, gdy ja, grzesznik, czytam i głoszę Słowo Boże. I dlatego w imieniu wszystkich księży świata proszę was, słuchajcie wszystkiego, co wam głosimy, bo głosimy Chrystusa i uczynków naszych nie naśladujcie, nie naśladujcie. I módlcie się o nasze nawrócenie. Dziękuję wam za to spotkanie i przy tej okazji dziękuję także tym wszystkim, którzy modlą się za mnie. Do zobaczenia jutro.